O zmianach w prawie holdingowym istotnych dla firm rodzinnych będę rozmawiał z Michałem Mieszkiełło, partnerem w kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jakie z tych zmian są najistotniejsze właśnie w kontekście firm rodzinnych?
Panie redaktorze, do kodeksu spółek handlowych zostanie wprowadzony cały nowy dział pod nazwą Grup Spółek i przewiduje on właśnie wprowadzenie takiej definicji jako spółki dominującej i przynajmniej jednej lub kilku spółek od niej zależnych. I te spółki będą kierować się tak zwaną wspólną strategią gospodarczą. Tą z kolei można scharakteryzować jako taką nadrzędną wartość i cel grupy kapitałowej, który będzie wymuszał wykonywanie na każdym poziomie tej grupy decyzji dominującego wspólnika prowadzących do realizacji tego celu. I istotnymi takimi założeniami nowelizacji są przede wszystkim możliwość właśnie stworzenia wspólnej strategii gospodarczej grupy spółek, prawo wydawania wiążących poleceń przez spółkę dominującą względem spółek zależnych i jednocześnie ograniczenie odpowiedzialności członków zarządów za ewentualne negatywne skutki wydania takiego wiążącego polecenia po stronie spółki dominującej i jego wykonania po stronie spółki zależnej. Wzmocnione też zostaną uprawnienia Rady Nadzorczej, która będzie miała więcej, można powiedzieć, uprawnień kontrolnych i wglądu takiego bieżącego w działalność spółek zależnych, co przejawia się między innymi na przykład prawem spółki dominującej do przeglądania ksiąg i dokumentów oraz udzielania informacji przez spółki zależne w każdym czasie. I umiejętne zastosowanie tych proponowanych w nowelizacji narzędzi powinno odciążyć formalną stronę zarządzania grupą, w szczególności konieczność takiego kaskadowego podejmowania decyzji korporacyjnych, co często wymaga określenia dość szczegółowego katalogu biznesowych przesłanek w kompetencjach decyzyjnych poszczególnych organów.
Na czym w praktyce będzie polegało to wydawanie wiążących poleceń? Każda decyzja zarządu spółki matki jest wiążącym poleceniem. Czy tak to można rozumieć w uproszczeniu?
W uproszczeniu tak, jest to podstawowy mechanizm tej nowelizacji i jednocześnie narzędzie do realizacji tego wspólnego interesu gospodarczego. Takie wiążące polecenie przez spółkę dominującą wydane względem spółek zależnych powinno być przez te spółki wykonane. I tutaj też takim, można powiedzieć, dodatkowym elementem, na który trzeba zwrócić uwagę, są takie marginesy bezpieczeństwa. I gdyby wykonanie takiego polecenia narażało spółkę zależną na szkodę lub na poniesienie odpowiedzialności wobec wierzyciela, to spółka dominująca powinna zagwarantować naprawienie szkody zarówno tej spółce, jak i jej wierzycielom. Co ważne, spółka zależna może zostać zobowiązana do wykonania takiego polecenia, nawet gdyby jego wykonanie w określonych przypadkach mogło doprowadzić do niewypłacalności tej spółki. Wtedy spółka dominująca i spółka zależna solidarnie odpowiadają w stosunku do osób, które mogłyby przy takiej okazji zostać poszkodowane. Ale żeby podjąć taką decyzję i wydać takie polecenie, spółka dominująca albo jej menedżerowie muszą wykazać, że wydając wiążące polecenie spółce zależnej, działali w granicach uzasadnionego ryzyka gospodarczego, w tym między innymi na podstawie informacji, analiz, opinii, które powinny być w danych okolicznościach uwzględnione przy dokonywaniu starannej oceny, przy zachowaniu tego standardu właśnie starannej oceny rynkowości podjętej decyzji.
Pierwsze skojarzenie mogłoby być takie, że zmiany są wprowadzane dla tych największych firm w Polsce, więc spółek Skarbu Państwa, dla Orlenu, dla firm energetycznych. Czy rzeczywiście są to zmiany istotne dla firm rodzinnych?
Pomimo że samo wprowadzenie nowelizacji, że od początku miało przyklejoną taką łatkę potrzeby wzmocnienia ośrodków decyzyjnych właśnie w spółkach kontrolowanych przez Skarb Państwa, to paradoksalnie zaproponowane rozwiązania mogą ułatwić szereg trudnych procesów i decyzji związanych z takim szeroko podejmowanym dziś tematem sukcesji właśnie w biznesie rodzinnym. I warto się przyjrzeć korzyściom, jakie ta nowelizacja wnosi, ponieważ zaproponowane rozwiązania mogą ułatwić podejmowanie decyzji związanych z planowaniem tej sukcesji. I dzisiaj to, co obserwujemy, to takie zjawisko, że wielu założycieli firm rodzinnych, średnich, dużych, zarządzających takim rozbudowanym biznesem, odczuwa potrzebę przejścia, można powiedzieć, w tryb zarządzania z tylniego fotela. I wycofują się oni często z zarządów albo na poziom rady nadzorczej, albo pozostają już tylko przy statusie wspólnika, a w ich miejsce za sterami tych spółek rodzinnych stają w mniejszym lub większym stopniu przygotowani następcy. Często też, gdy brak tych następców, pozostaje zatrudnienie na przykład zewnętrznych menedżerów albo sprzedaż biznesu. Do tej pory jednak ten bezpośredni nadzór właścicielski i jego wpływ na decyzję ograniczony był często do jednej głównej spółki w grupie. Ale bardzo powszechnym zjawiskiem jest, że w przypadku struktur, gdzie jest wiele spółek, ten ich założyciel, właściciel pełnił funkcję w organach każdej jednej spółki w tym kontrolowanym holdingu.
I proponowane regulacje pozwalają założycielom na taki bezpośredni wgląd w całą strukturę grupy, jednocześnie zlecanie niezbędnych działań lub korekt na każdym jej poziomie. I znacząco ułatwiłoby to podejmowanie i egzekwowanie strategicznych działań leżących w interesie całego holdingu, nawet siedząc właśnie na tym tylnym siedzeniu przysłowiowym. I w tym biznesie rodzinnym narzędzia te pozwoliłyby założycielom właśnie wycofać się z takiego bezpośredniego, codziennego udziału w zarządzaniu biznesem przy zachowaniu możliwości interwencji w momentach, które tego wymagają i właśnie na każdym poziomie struktury, którą kontrolują.
O zmianach w prawie holdingowym rozmawiałem z Michałem Mieszkiełło z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę, panie mecenasie. Miłego dnia.
Dziękuję za rozmowę, panie redaktorze. Do widzenia państwu.